O rany. Nikok. Nikok? Gdzie jesteś? Pewnie już wyszedł. Ech. Nie, nie ma po nim śladów. O, nasiona. Pewnie poszedł na tą górę beze mnie. Jakiś mieszkaniec wioski. Przeżył po ostatnim ataku. O, workbench. Wezmę go ze sobą. Może się przyda. Wezmę go specjalnie dla Nikoka. Skrzynki jego. Nic nie zostawił. Żadnej kartki. O nie, pewnie go tam Herobrine zaniósł albo coś w tym stylu. Nie, muszę biec tam. Szybko. Ktoś mnie okradł chyba przed chwilą. O, jajko. O. Raz szybko. Zombiak? Nikok? Nikok? Zombiakiem jesteś? Nikok? Nie, Nikok nie jest zombiakiem. Myślałem już, że go zamienili. O, o! Cześć!
Żegnaj!
A! Au! Muszę zobaczyć, czy coś tam dalej jest. Pewnie tam Nikok jest zamknięty. Ech. Wow, wow, wow. Co tu jest? O, dud. O, rany. Tu zamknięte. Nie ma jak otworzyć. Pójdę tam. O, tam są dźwignie. Otworzę drzwi. Dobra. O, rany. No i dobra, wchodzimy. Mam nadzieję, że nikt jeszcze żyje. Ech. O rany. Ale mnie głowa boli. Pewnie mnie ogłuszyli, jak wstałem. Nie, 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 nie myślę o tym. Po prostu nie będę, nie ma zamiaru o tym myśleć. O.
O jeny. O! Auć! Spadłem. A może uda mi się... O, tak. Nasiona mm, wyrzucę, by poskromić nikoka. A workbench zostawię tu, żeby wiedział, że tutaj byłem. Świetnie? Co ona robi? Auć! A! A, moja głowa! A! O nie! O nie! O nie! O nie! A! O nie! Nie!